Dokładnie o godzinie 13 rozpoczęła się dzisiaj kolejna ważna uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego 2016-2017. Tym razem gospodarzami byli Starostwo Powiatowe oraz Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 2, czyli Raciborski Mechanik. Uroczystość, w której udział wzięli uczniowie, nauczyciele, władze powiatu oraz zaproszeni goście, jak co roku rozpoczęła się wprowadzeniem sztandaru oraz wspólnym odśpiewaniem hymnu narodowego.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po powitaniu i paru słowach wstępu dyrektora placówki w swoim krótkim wystąpieniu starosta Ryszard Winiarski podsumował czas swojej kadencji i dotychczasowe działania dotyczące m.in. utworzenia dwóch centrów kształcenia.
Myślę, że jest Państwo różnie przyjęliście to. W każdym razie uważam, że jest to dobry kierunek, dobry krok, jakim poszliśmy, patrząc teraz na nabory, patrząc na pracę, zapewnienie gwarancję pracy, patrząc na to, że jest szansa rozwoju, jest szansa pozostawienia wszystkich uczniów, którzy do nas składają podania, jest to duży plus.
Wspomniano również o pracach remontowych wykonanych podczas wakacji w placówkach oświatowych podległych powiatowi oraz o niezaprzeczalnym jego osiągnięciu, jakim jest uzyskanie pierwszego miejsca w konkursie w zakresie infrastruktury kształcenia zawodowego ogłoszonym przez Zarząd Województwa Śląskiego, czego efektem jest ponad 4-milionowa dotacja na pracownię do praktycznej nauki zawodu.
Dla nas to jest ogromne wyzwanie, ogromny sukces, ale też ogromna praca, bo Państwo widzicie aplikacje, czyli środki. A teraz taka żmudna praca, której nie będzie widać, to znaczy przetargi, czasami problemy organizacyjne w szkołach, ponieważ no nie sposób 5 milionów złotych przerobić tylko podczas wakacji, nie ma takiej możliwości, ale już jesteśmy przygotowani po wstępnych uzgodnieniach z dyrektorami, pomysły mamy.
Przedsięwzięcie realizowane będzie w dwóch centrach kształcenia zawodowego i ustawicznego w Raciborzu i do 31 sierpnia 2018 roku ma powstać 18 pracowni.
Jest to dla nas niewątpliwie spore wyzwanie w takim sensie organizacyjnym, bo część prac będziemy musieli robić w trakcie roku szkolnego, ale najważniejsze jest to, że te środki są i że będziemy mogli unowocześnić swoje pracownie. I to, co już teraz proponujemy jako pewien plus centrum, którym kieruję, będziemy mogli jeszcze bardziej podnieść jakość tego kształcenia i tego, co naszej młodzieży oferujemy.
Podczas uroczystości wręczono listy gratulacyjne dwóm nowym dyrektorom raciborskich placówek. Ślubowanie złożyło 11 nauczycieli, którym w sierpniu nadano stopień nauczyciela mianowanego, a także wręczono nagrody dla najzdolniejszych uczniów oraz sportowców.